Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamil Krupa.
Dobry wieczór, wtorek 18:30. Czas sprawdzić, co działo się dzisiaj w naszym regionie. Oto co przed nami.
Jeżeli świadczeniodawca nie realizowałby takiego obowiązku, Narodowy Fundusz Zdrowia może nałożyć na takiego świadczeniodawcę karę umowną.
Resort Zdrowia oczekuje od szpitali egzekwowania przepisów.
Tej infrastruktury jest naprawdę niewiele. Ona była też przez wiele lat niekonserwowana, bo była objęta jakby władzą centralną.
Czy budową schronów zajmą się samorządy?
Została nam do wykonania elewacja wschodnia i elewacja od stoku.
Remont trwa, powiat szuka koncepcji na zagospodarowanie zabytku. Obcięcie finansowania, a w skrajnych przypadkach nawet rozwiązanie umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Takie kary na szpitale za odmowę wykonania aborcji może nałożyć Ministerstwo Zdrowia. To prawo ma chronić kobiety, dla których ciąża jest zagrożeniem życia albo efektem gwałtu. O tym, jakie niesie konsekwencje dla lekarzy, Jakub Słupecki.
Zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety, gdy występuje duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu oraz w sytuacji uzasadnionego podejrzenia, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego. To przypadki, w których możliwe jest legalne przeprowadzenie zabiegu zakończenia ciąży. Ministerstwo chce, aby szpitale bezwzględnie egzekwowały to prawo.
W przypadku, jeżeli świadczeniodawca nie realizowałby takiego obowiązku, Narodowy Fundusz Zdrowia może nałożyć na takiego świadczeniodawcę karę umowną, bądź też może rozwiązać umowę z takim świadczeniodawcą w całości bądź w części.
Na Opolszczyźnie funkcjonuje 10 placówek wykonujących takie zabiegi i jak dotąd nie odnotowano odmowy ich wykonania, jak w przypadku Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu.
Świadczyliśmy te usługi zgodnie z prawem obowiązującym przez cały czas i z tym nie było problemu, choć mieliśmy problemy wizerunkowe, czasem pojawiały się pikiety pod naszym ogrodzeniem, płotem jeszcze jak był, czy banery oszczercze wzdłuż dróg dojazdowych.
Choć zabiegi budzą wiele kontrowersji, kobiety nie można pozostawić samej. Działania Ministerstwa Zdrowia jednoznacznie nie zakazują stosowania klauzuli sumienia przez lekarzy.
Rozwiązaniem w tym zakresie jest projektowany paragraf 3 ustęp 6, który nakazuje, by świadczeniodawca de facto nie przyjmował kobiety ciężarnej lub jej nie odsyłał do innego, nieokreślonego podmiotu leczniczego, ale tak zorganizował udzielanie świadczenia u siebie na miejscu, by przynajmniej jeden z lekarzy mógł wykonać zabieg, który ratuje życie lub zdrowie kobiety.
Rozporządzenie to nie wszystko. Trwają obrady Komisji do spraw ustaw aborcyjnych, których celem jest przygotowanie nowelizacji.
Kobiety, które poszły głosować na partie jeszcze do niedawna opozycyjne, teraz tworzące rząd, w ogromnej większości domagają się zmiany prawa. No i mamy już sytuację, że po pół roku nowej władzy no prawo się nie zmieniło.
Politycy lewicy nie ukrywają, że chcą liberalizacji przepisów, ale do tego trzeba większości sejmowej
W umowie koalicyjnej partie, które wchodzą w skład koalicji rządowej, nie podpisywały w tym temacie żadnego porozumienia. Każda z partii w koalicji rządzącej reprezentuje inne środowiska, inne potrzeby, jeśli chodzi o takie rozwiązania. Natomiast wszyscy wiemy i mamy tego świadomość, że kobiety oczekują takich rozwiązań.
i zdobycia poparcia urzędującego prezydenta.
Każdy poseł, przedstawiciel PSL-u będzie głosował zgodnie z własnym sumieniem. W mojej opinii podstawowa sprawa to powrót do kompromisu aborcyjnego i rozpisanie referendum. Trzeba przypomnieć, że dopóki prezydentem jest Andrzej Duda, żadna liberalizacja prawa aborcyjnego, czy też szerzej, jeżeli chodzi o światopoglądowo związki partnerskie, nie zostanie przez niego zaakceptowana.
Najświeższym efektem prac Komisji do spraw ustaw aborcyjnych jest projekt ustawy o jej dekryminalizacji, który został przyjęty przez gremium. Zakłada on uznanie, iż czyn pomocy przy zabiegu zakończenia ciąży nie będzie przestępstwem. Obecnie ustawę czeka pierwsze czytanie, a następnie głosowanie na posiedzeniu Sejmu. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Budowa schronów na barkach samorządów to projekt nowej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Włodarze gmin przygotowują się do konsultacji społecznych, bo nie wiedzą, skąd wziąć pieniądze. Tymczasem w całym województwie opolskim schronów z prawdziwego zdarzenia jest jak na lekarstwo. Wojciech Bulasz.
Będę musiała do piwnicy, bo dlatego, że tutaj są schrony niedaleko i one są pozamykane. Tak.
Pani Grażyna jest jedną z tych osób, które mają się gdzie schronić. Mieszkanka Opola jest lokatorką poniemieckiej wojskowej kamienicy, gdzie schron w piwnicy był standardem.
Bezpieczne się w ogóle nie czuję, powiem tak, co będzie chyba niezgodne z takim no, ogólnym, powiedzmy, podejściem do sprawy schronów u nas w Polsce, ale jedynym miejscem, gdzie mogę się schronić, to jest ta piwnica.
Jeśli spojrzeć na mapę Opola w aplikacji Schrony, na pierwszy rzut oka jest nieźle. Jednak te kilkaset zielonych punktów to miejsca doraźnego schronienia, czyli głównie piwnice. Ze schronem z prawdziwego zdarzenia jest krucho.
Tej infrastruktury jest naprawdę niewiele. Ona była też przez wiele lat niekonserwowana, bo była objęta jakby władzą centralną. Ona nie miała zbyt dużego parcia na to, aby te obiekty rewitalizować.
W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych trwa wytężona praca nad ustawą o ochronie ludności i obronie cywilnej. Jednym z jej zapisów jest wyznaczenie obowiązku budowy gminnych schronów. I tu samorządowcy pytają, skąd wziąć na to pieniądze.
Pomysłów z różnych środowisk, Koalicyjnych było sporo, natomiast czekamy na ten ostateczny. Jeśli będzie faktycznie taka sytuacja, że będą pieniądze dofinansowujące budowę tego typu infrastruktury, to będziemy się tej inicjatywie przyjmować.
Opole należy do najbogatszych gmin z budżetem przekraczającym miliard. Większy problem będą miały gminy wiejskie, w których budżet to kilkadziesiąt milionów.
Z tego, co się orientuję, jest jeden schron, który po prostu nie pomieściłby tam 25 tysięcy mieszkańców.
Im pomoc mogą zapewnić starostowie, a ostatecznie Rządowy Fundusz Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej. Problem w tym, że jeszcze nie wystartował.
Tak stworzony fundusz, który miałby być na poziomie 0,3% PKB, służyłby finansowaniu wszystkich zadań związanych z ochroną ludności. I to z tego funduszu finansowane byłyby wszystkie zadania realizowane przez samorządy, między innymi w zakresie na przykład budowli ochronnych.
Z danych Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego wynika, że w regionie zarejestrowanych jest 7 schronów. Może znaleźć w nich bezpieczne miejsce kilka tysięcy osób. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Do śmiertelnych wypadków w pracy najczęściej dochodzi w branży budowlanej. Jak im zapobiegać? O tym dyskutowano w trakcie konferencji zorganizowanej przez Okręgowy Inspektorat Pracy i Politechnikę Opolską. Natalia Janus-Hempel.
Opolski stadion rośnie w oczach. Jego budowa rozpoczęła się 2,5 roku temu. Przestrzeganie zasad bezpieczeństwa i higieny pracy pozwoliło całkowicie uniknąć wypadków. O bezpieczeństwo szczególnie dbają też w Głuchołazach przy przebudowie drogi krajowej nr 40 i mostu nad Białą Głuchołaską. A jak mówią drogowcy, to praca na żywym organizmie.
Musimy dostosować te warunki do zabudowy miejskiej, ponieważ no, tutaj bardzo dużo ludzi i osób postronnych uczestniczy jakby w tym procesie budowlanym. Staramy się i wykonujemy to w takiej formie, żeby jak najmniej było utrudnień.
I to właśnie przestrzeganie zasad jest złotym środkiem w unikaniu wypadków przy pracy. Jest to szczególnie ważne, zwłaszcza w budownictwie, bo to właśnie tam dochodzi do największej liczby zdarzeń.
Przyczynami takich wypadków to jest lekceważenie zagrożenia, tempo pracy, pośpiech, niewłaściwe przygotowanie pracowników, to, że pracownicy nawet jak mają środki ochrony indywidualnej, to po prostu spieszą się i ich nie używają. Bardzo często też pracownicy, pracodawcy, szczególnie mali pracodawcy, zatrudniający do 9 osób, no nie przestrzegają tych przepisów, oszczędzają na bezpieczeństwie, a jak wiemy, oszczędzanie się nie opłaca.
Bo można zapłacić najwyższą cenę życiem pracownika, zwłaszcza że branża budowlana jest tą, w której pracownicy najczęściej ulegają śmiertelnym wypadkom. W zeszłym roku w Polsce było to 66 ofiar. O tym, co należy poprawić w tym zakresie, rozmawiano podczas konferencji Bezpieczeństwo w budownictwie, wybór czy konieczność.
Między innymi o bezpiecznych sposobach Związanych z usuwaniem wyrobów zawierających azbest, z uwagi na to, że tego typu zagrożenia w środowisku pracy prowadzą po upływie określonego czasu do dosyć dużej ilości chorób zawodowych, w następstwie również do zgonów.
Nie tylko znajomość i przestrzeganie przepisów dotyczących bezpieczeństwa pracy minimalizują ryzyko wypadków.
Technologie, które nam jednak cały czas pomagają, poprawiają to nasze bezpieczeństwo. Zupełnie inaczej się budowało kiedyś, inaczej się buduje dzisiaj. Te technologie są coraz szybsze, ale też coraz bezpieczniejsze.
Ale żadna technologia nie weźmie odpowiedzialności ani za pracownika, ani za pracodawcę. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Nieczynna od 9 lat Aleksandrówka w Jarnołtówku zmienia się w oczach. W dawnym sanatorium dla dzieci trwają m.in. prace przy stolarce okiennej, a nyskie starostwo szuka nowej koncepcji funkcjonowania zabytkowego ośrodka. Wiadomo, że będzie on służył celom rehabilitacyjnym i opiekuńczym.
Ostatnie lata nie były dla Aleksandrówki łatwe. Ośrodek w asyście protestów pracowników zamknięto w 2015 roku, ponieważ wycena świadczeń przez NFZ nie pokrywała jego potrzeb. Od tamtego czasu zmieniał właścicieli, aż w końcu gmina Głuchołazy przekazała go powiatowi. Światełko w przysłowiowym tunelu rozbłysło ponad rok temu, gdy z rządowych środków pozyskano pieniądze na remont dachu.
Już na ukończeniu jest elewacja frontowa, boczna. Została nam do wykonania elewacja wschodnia i elewacja od stoku.
Nieużytkowanej Aleksandrówce nie pomagał ani czas, ani warunki atmosferyczne. Swoje trzy grosze wtrąciła też przyroda, co opóźniło działania remontowe.
Na obiekcie od kilku lat mają siedlisko nietoperze. No i niestety prace są wykonywane pod jakby ścisłym nadzorem chiropterologa, który sprawdza jakby jak tam sobie żyją te nietoperze. Oczywiście są też okresy ochronne.
1 lipca wyłoniony zostanie wykonawca, który dokończy remont obiektu za kwotę 5 milionów złotych. Ale choć leczniczy charakter wybudowanego w 1910 roku obiektu ma zostać zachowany, to jego docelowe przeznaczenie dopiero się kształtuje.
Myślimy tam o nie tylko prawach opiekuńczych, jak było wcześniej mówione, ale też rehabilitacyjnych. Ja jestem już po wstępnych rozmowach w NFZ-cie o możliwym zlokalizowaniu tam rehabilitacji poonkologicznej, nie tylko dzieci, ale być może seniorów. Te rozważania zakończymy mniej więcej we wrześniu i będziemy chcieli i opinii publicznej, ale też radnym na wrześniowej sesji przedstawić.
Aby ośrodek zapewniał więcej miejsc, a co za tym idzie spinał się finansowo, koncepcja zakłada rozbudowę o dodatkowy pawilon. Władze powiatu nyskiego myślą też o włączeniu Aleksandrówki w struktury szpitala powiatowego w Głuchołazach. Do tego jednak potrzebne są kalkulacje, które dadzą odpowiedź na pytanie, czy to nie obciąży jego kondycji finansowej. Choć na razie za wcześnie, by mówić o szczegółach, to wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że moment, w którym do Aleksandrówki powróci życie, jest coraz bliżej. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Zimnice Wielkie, Chrząszczyce i Pruszków będą lepiej oświetlone, a to za sprawą dodatkowych latarni na nowych terenach mieszkaniowych. To odpowiedź samorządu na wnioski mieszkańców, ale także rad sołeckich. Wartość każdej umowy to około 35 tysięcy złotych.
Oświetlenie miejscowości to priorytet naszej gminy, bo ono jakby stwarza poczucie bezpieczeństwa naszych mieszkańców i na wniosek rad sołeckich, sołtysów dokładamy nowe oświetlenie w miejscowościach. Trzeba zaznaczyć, że cała nasza gmina posiada w tej chwili oświetlenie LEDowe, czyli energooszczędne. I kiedy mieliśmy czas pandemii i wzrostu ceny energii, wtedy w naszej gminie nie było problemu z wyłączaniem oświetlenia ulicznego. Cały czas ono trwało. Dzisiaj inwestycje realizowane są w Zimnicach Wielkich, w Chrząszczycach i w Pruszkowie. To są już umowy podpisane na dostawienie nowych słupów, pociągnięcie nowych linii energetycznych i w konsekwencji powieszenie nowych źródeł światła. W przygotowaniu są kolejne miejscowości: Złotniki, Nowa Kuźnia, Pruszków i Zimnice Wielkie.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, o czym jeszcze dzisiaj powiemy.
Sprawa się zaczęła w 1933 roku, kiedy to ten szaleniec objął władzę i trzeba było udowodnić, że się ma pochodzenie nieżydowskie.
Warsztaty genealogiczne w Strzelcach Opolskich. Integracja osób niewidomych i słabowidzących z otoczeniem oraz innymi mieszkańcami regionu. To cel, który przyświecał rodzinnemu piknikowi w Turawie. Zorganizowało je Koło Opole Powiat Polskiego Związku Niewidomych.
Blisko 200 osób niewidomych i słabowidzących z całego regionu wraz z rodzinami po raz kolejny spotkało się nad Turawskim Jeziorem.
To jest forma rehabilitacji, uczą się poruszania w nowym terenie, takiej odwagi nabierają do życia i do codzienności. A pomysł się wziął, no coś trzeba robić dla tych ludzi, i żeby wyszli z domu, żeby ich zachęcić, żeby normalnie się czuli jak potrzebni, prawda, jak normalny człowiek.
Wśród atrakcji znalazła się m.in. dostosowana do ich potrzeb specjalna dźwiękowo-laserowa strzelnica. Na najmłodszych czekał park linowy, malowanie twarzy, a także hipoterapia w postaci konnej przejażdżki.
Niektóre dzieci są zamknięte, tak jakby powiedzieć, w domu. I akurat takie imprezy jak ta wyciąga ich z domu. I my też namawiamy rodziców, żeby te dzieci zabrać tutaj. One się otwierają, są żywsze i też wspominają później, że no, mi się wydaje, że jest to trafione, no nie? Że dopóki będziemy mogli, to będziemy to organizować.
Niektórzy rodzą się bez zmysłu wzroku, inni tracą go z wiekiem. Wszyscy bez wyjątku od blisko 70 lat mogą liczyć na pomoc Opolskiego Okręgu Polskiego Związku Niewidomych.
Jesteśmy od tego, żeby tym osobom uświadomić, pokazać, ukierunkować ich, co można zrobić, jak można zrobić, żeby jednak bez tego wzroku lub z osłabionym wzrokiem żyć, uczyć się, a nawet pracować, bo to też osłabiony wzrok, czy nawet zupełny brak wzroku nie oznacza, że nie możemy pracować.
W samym Opolu mieszka około 150 osób niewidomych i słabowidzących. W skali województwa jest ich ponad 1200. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Głuchołazy rozwiązały problem braku miejsc w tamtejszym żłobku miejskim. Dzięki przeniesieniu do innej lokalizacji świetlicy socjoterapeutycznej w budynku żłobka zwolniła się część pomieszczeń. Właśnie oddano je do użytku, co dało 40 nowych miejsc.
Modernizacja objęła pomieszczenia po świetlicy socjoterapeutycznej. Zwiększyło nam się o 40 miejsc. W tej chwili mamy 125 miejsc. Lista rezerwowa jest całkowicie pusta. Nabór na wrzesień trwa, także mam nadzieję, że każde dziecko znajdzie miejsce w naszej placówce.
Doprowadziliśmy do sytuacji to, co obiecywaliśmy rok, 2 lata temu. W Głuchołazach miejsce czeka na dziecko, na rodzica, a nie odwrotnie. Mamy dzisiaj sytuację taką jak kilkadziesiąt lat temu, gdzie cały budynek był żłobkiem, 120 miejsc dla dzieci żłobkowych. Udało się pozyskać dofinansowanie ze środków unijnych Maluch Plus. Modernizowaliśmy kuchnię dla personelu. Te panie, które tam pracują, mają bardzo ciężką pracę, są bardzo pozytywnie oceniane te posiłki i ta kuchnia tam nie miała wentylacji.
Cała placówka spełnia wszystkie standardy związane z opieką nad dziećmi w wieku do lat 3. Pomieszczenia, które były obecnie modernizowane, zostały wykonane w najwyższych standardach. Mamy nowe sale, nowe zabawki.
Poszukiwanie przodków jest wciągające. Wiedzą o tym uczestnicy warsztatów genealogicznych, które przeprowadzone zostały w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej w Strzelcach Opolskich. Pasjonaci dotarli do swoich protoplastów z XVIII, a nawet XV wieku. Hanna Honisz.
Genealogiczne poszukiwania należy zacząć od samego siebie i opisania ważnych dat, miejsc i wydarzeń. Następnie warto przeprowadzić wywiady z rodziną, ze szczególnym uwzględnieniem najstarszych, którzy mają dużą wiedzę, a ta z kolejnymi pokoleniami odchodzi w zapomnienie.
Genealogia to jesteśmy my, czyli zgłębiając genealogię poznajemy życie naszych przodków, poznajemy ich charaktery, poznajemy to, kim byli, bo genealogia to nie tylko drzewo genealogiczne.
Pamięć ludzka jest zawodna, a pewne fakty mogły zostać przeinaczone lub inaczej zapamiętane, dlatego warto weryfikować je w metrykach urodzenia, chrztu, ślubu, zgonu, legitymacjach, dyplomach czy innych dokumentach. Znajdziemy je w domowych archiwach, ale też w urzędach, księgach parafialnych czy kronikach. Jedna z uczestniczek warsztatu może poszczycić się potężnym drzewem genealogicznym, którego korzenie sięgają średniowiecza.
Sprawa się zaczęła w 1933 roku, kiedy to ten szaleniec objął władzę i trzeba było udowodnić, że się ma pochodzenie nieżydowskie. Wtedy mój wujek Stanik, czyli Stanisław, Dotarł, jeżeli chodzi o rodzinę ojca, do XV wieku.
Dawniej drzewo genealogiczne rysowało się na papierze. Współcześnie pomocą służą nowe technologie. Proband, czyli osoba, która zajmuje centralne miejsce na tablicy genealogicznej i poszukuje swoich przodków, napotyka różne trudności.
W tych moich poszukiwaniach jak gdyby doszedłem do pewnej ściany. To, co dało się znaleźć albo wywnioskować z rozmów tam z dziadkami jeszcze i tak dalej, jakichś takich zdjęć, czyli tam pradziadkowie. No a później to już są takie domniemania, ktoś tam pamięta jakieś nazwisko tylko pojedyncze.
A takie warsztaty zorganizowane przez Stowarzyszenie Opolscy Genealodzy przy wsparciu samorządu województwa pozwalają znaleźć wskazówki oraz nowe inspiracje do dalszych poszukiwań. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Tutaj kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę na naszej antenie prognoza pogody. Zapraszam w imieniu Dominiki Merty, a potem rozmowa dnia, którą poprowadzi Małgorzata Lis-Skupińska. My widzimy się ponownie o 21:30. Dobrego wieczoru.